Lecimy Gimperka film. Zobaczmy, co tam u Gimperka.
Oglądałem wczoraj ten film. W ogóle chciałem powiedzieć, że nie jestem fanem całego komentary YouTube. To jest trochę takie, wiecie, o co chodzi? Że to jest takie trochę wałkowanie tych tematów, trochę takie na siłę często, ale Gimper robi to zajebiście.
No.
On robi to w formacie takich wiadomości z tygodnia. Taki skrót YouTube'a, że jestem na bieżąco, jak go oglądam.
No.
I on to robi fajnie, tak nieoceniająco.
Mi się wydaje, że możesz mieć taki pogląd z tego względu, że na przykład Gimper jest w tym fejmie, ale nie jest taką, dajmy na to, gwiazdą, która yy, zadaje się, wiesz, tak się pokazuje z tymi freakami na przykład na tych galach. Tak samo Rewo może być takim, wiesz, źródłem tych informacji internetowych, że on tam między nimi nie chodzi, więc nie jest taką tą gwiazdą w cudzysłowie, ale daje swoją opinię na ten temat. A właśnie komentary się zrobiło tak, że jak robię, że, że jak byłeś komentary, to zazwyczaj byłeś y, po, poza tą branżą i tak, wiesz, opisywałeś, co tam się dzieje, a teraz jesteś częścią, tak, jesteś taką gwiazdą.
Żeby kogoś ujebać.
Wiadomo, siemanko, wiesz, znasz się z tymi ludźmi i to już na pewno ma wpływ na twoją opinię, na, na tematy z branży, rozumiesz?
A.
Może, może to dlatego.
Nie, ale to też, to nie chodzi o to, że nie wiem, ktoś, kogo lubię, został oczerniony.
No.
Chodzi mi o to, że właśnie to komentary zmieniło się w takie, robię film, żeby kogoś ujebać, a Gimper robi po prostu informacyjne filmy.
W tą stronę, okej.
No, takie wiadomości,
Wiadomości takie.
Mhm.
że to, to jest dużo fajniejszy format niż takie, wiesz, o, zajebmy Leksia, kurwa, słuchajcie, zrobił to i tamto, nie?
Ale te... Tak, ale poza tym ten czynnik, że on jest taki na dystans, nie?
No.
Między tymi freakami mam wrażenie po prostu, że no nie jest, wiesz. Ale to też dlatego, że może jeszcze nie dostał na przykład propozycji prowadzenia tam jakichś programów, nie?